No to dzisiaj porozmawiamy o tym, jak to gościu na psychotropach, pan Cenckiewicz, chciał zarządzać B B N-em. Na szczęście nie ma dostępu, dlatego że me kłamała. Kłamał jak najęty, więc zabrali mu dostęp. Porozmawiamy też o wielkich zmianach w PiSie, bo Mateusz Morawiecki już nie jest miękiszonem, wyrasta naprawdę na pięknego delfina pisowskiej polityki, a tym samym doprowadza do tego, że PiS się naprawdę jest w stanie za chwilę podzielić, a także opowiem wam o moich przeżyciach w zakresie nowego, a jednak starego przewodniczącego na lewicy. Mogło się zmienić dużo, ale lewica zrobiła bardzo dużo, żeby nie zmieniło się nic. Zacznijmy od pie-, od prostego stwierdzenia. Z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeżeli mamy na myśli pana Cenckiewicza, szefa B B N-u bez uprawnień do bycia szefem B B N-u, to trzeba przypomnieć, że jego bardzo dobrym kolegą jest nie kto inny jak Antoni Macierewicz, który przez wielu jest uznany za psychicznie chorego. I teraz, jeżeli ktoś zażywa tabletki, psychotropy, to czy to jest osoba psychicznie chora, czy to jest osoba walcząca na przykład, nie wiem, z psychozą maniakalną? Nie wiem, nie jestem lekarzem, nie będę się wypowiadał, ale muszę zwrócić uwagę na to, że pan Cenckiewicz, który uznaje w swojej świadomości, że ma dostęp do informacji tajnych, niejawnych, poufnych, whatever, tak naprawdę nie ma tego dostępu nie dlatego, że jest chory psychicznie, ale dlatego, że kłamał w oświadczeniu. W oświadczeniu, jak występujesz o nadanie dostępu do rzeczy tajnych, niejawnych, ściśle tajnych, musisz służbom napisać wszystko, łącznie z tym, jaki kolor miała twoja kupa oraz jakie tabletki przez ostatnie lata zażywasz. Cenckiewicz skrupulatnie według Wyborczej, a także pana Czuchnowskiego, ominął fakt, że zażywał tabletki, które są uznawane za psychotropowe. Cenckiewicz w wywiadzie dla T V Republika próbował bagatelizować tę informację, mówiąc, że uwaga, tabletki to był A P A P. No, jeżeli to był tylko A P A P, a przeciek mówi, że były to trochę inne tabletki, no to ktoś tu kłamie. Nie wiem dlaczego, ale co do zasady nie wierzę Cenckiewiczowi i prawicy, bo oni zawsze kłamią. No i teraz dochodzę do tego, że muszę wam zacytować dwóch wybitnych, bardzo wybitnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Pierwszy z nich to pan Buda. Waldemar Buda, który zapomniał w oświadczeniach wpisać jakieś nieruchomości, później się okazało, że znalazł coś w Chorwacji. No wiecie, no zdarza się. Człowiek ma tyle na głowie, że może mu jakaś tam nieruchomość gdzieś tam zginąć i nie to, że kłamał, żeby była jasność, po prostu bidulek zapomniał, tak samo pewno jak Cenckiewicz zapomniał o tym, że bierze psychotropy. Ale zacytujmy pana Budę.
To są niebywałe kanalie. Publikują leki pacjenta. To jest atak na poziomie Murańskiego i sygnał dla obywatela, że ta władza może chcieć zniszczyć każdego. Panie Waldemarze, ja się zgadzam. Ten, kto publikuje nielegalnie pozyskane informacje o czyichś chorobach, ewentualnie lekach, to jest kanalia. Znaczy nie, to jest pan Niedzielski. Czekaj, wróć. To jest były polityk Pi- Czekaj, cholera, czyli pisowcy, w tym Buda, to są kanalie, bo oni kilka lat temu opublikowali leki, które przyjmował Bogu ducha winny lekarz, który nie chciał dostępu do rzeczy tajnych, poufnych i tak dalej. Tylko ten lekarz miał odwagę sprzeciwić się władzy PiSu, po czym Niedzielski z systemu wyciągnął informację, jakie to leki i jakie schorzenia ma dany lekarz i upublicznił je, za co chyba został już skazany. Nie wiem, czy prawomocnie, nie będę mówił, ale chyba w pierwszej instancji został za to skazany. Więc pan Buda ma w stu procentach rację. No kanalie, dosłownie kanalie w tym PiSie istnieją i te kanalie tak naprawdę kiedyś upubliczniły właśnie czyjeś lekarstwa. Ale drugim, o którym warto wspomnieć w całej tej aferze, jest Michał Dworczyk. I tu mam pewien dysonans taki poznawczo-moralny, bo osobiście nie wiem dlaczego, ale jakoś lubię Michała Dworczyka. On jest taki fajny, zabawny, a po drugie, w drugim temacie też Michał Dworczyk się pojawi, bo jest możliwość i szansa, że Michał Dworczyk będzie bohaterem narodowym, ale to w drugim temacie wam powiem. Wracając do pierwszego tematu, czyli pana Cenckiewicza, Michał Dworczyk pisze na swoich social mediach. Właśnie przekroczona została granica. Po raz pierwszy w mediach pojawiają się informacje, które zostały zgromadzone w ramach kontrolnego postępowania sprawdzającego. Chorzy z nienawiści ludzie są w stanie uderzyć w państwo, podważyć zaufanie obywateli do administracji i służb tylko po to, aby uderzyć w ministra Cenckiewicza. Panie, panie pośle Dworczyk, mówi pan, że ci chorzy z nienawiści ludzie są w stanie uderzyć w państwo, podważyć zaufanie obywateli. To ja się tylko tak zapytam, kim był, bo pan Buda mówi, że kanalią, ale kim według pana był pan minister Niedzielski, który podważył właśnie do zaufanie państwa, publikując listę leków Bogu ducha winnego lekarza? Kim był minister Niedzielski, który dla uzysku politycznego postanowił zniewa- postanowił zmieszać z błotem lekarza sprzeciwiającego się terrorowi PiSu?
Panie ministrze Dworczyk, kimżeż byliście wy, rządzący za czasów PiSu, kiedy wykorzystywaliście Pegasusa oraz inne narzędzia nie do walki z przestępcami, a jedynie do walki z waszymi politycznymi adwersarzami? Kim byliście? W sumie gówno, chuj. Kim dalej jesteście wy, pisowcy, którzy nie potraficie przyznać się do tego, że byliście, jak mówi pan poseł Buda, jeszcze dwa lata temu zwykłymi kanaliami? A wracając do ministra Cenckiewicza, to powiem wam tak, to jest tak pocieszny gość. I ja, ja, go, ja go naprawdę lubię, tak samo jak lubię Waldka Kiepskiego, tak samo jak lubię na przykład, nie wiem, pana Jakubiaka. Nie zgadzam się z nimi w żaden sposób, żeby była jasność. Dla mnie to są kretyni polityczni i Nawrocki, i Jakubiak, i Cenckiewicz, żeby była jasność. Ale jakoś mam do nich sympatię, no bo ciężko jest, wiecie, nie lubić kretyna, żeby była jasność, politycznego kretyna, jakim dla mnie są na przykład Cenckiewicze. No i ten Cenckiewicz, który jest szefem B B N-u, nie ma dostępów do informacji tajnych, wychodzi i mówi, że prezydent nie wie o tym, co się dzieje w służbach, nie wie o tym, co się w wojsku dzieje, bo B B N nie dostaje takich informacji. Na koniec tego materiału powiem tylko tak, panie Cenckiewicz, było nie kłamać, miałby pan dostęp do informacji tajnych, a dzięki temu mógłbyś pan przekazywać ten dostęp i te informacje Karolowi Nawrockiemu. Znaczy w sumie to dobrze, że pan kłamałeś. Moim zdaniem dzięki temu Polska jest bezpieczniejsza, a i nasi sojusznicy w NATO wiedzą, że byle kanalia nie dostaje informacji tajnych natowskich, czy nawet polskich, z polskich sił zbrojnych. I tak jest chyba lepiej. A teraz przechodzimy do drugiego tematu, jakim jest o, podwójna wigilia w PiSie. To też ciekawostka. Nie zapomnijcie polajkować, subskrybować i komentować. Oj, od jakiegoś czasu źle się dzieje w państwie piskim. Straszne koszmary nocne. Oj, rozwaliłem właśnie okulary. Straszne koszmary nocne może mieć Jarosław Kaczyński, bo od kilku miesięcy bardzo próbuje zaatakować Konfederację, nie wiem, nazywając Mentzena szczeniakiem, dzieciakiem, jakoś tak. Ten mówi na niego szczeniak, dzieciak, ten mówi na niego morderca. No i tak się chłopaki tłuką. To wszystko po to, żeby odzyskać elektorat, który poszedł do skrajnej prawicy, poszedł, spieprzył wręcz od Kaczyńskiego i nie, żebym żałował tego, ale zaraz was zaskoczę, bo Morawiecki, który za chwilę wyjdzie, trochę mi zaimponił, zaimponował. A więc z jednej strony nasz pisowski Napoleon walczy na froncie z Konfederacją Mentzena, teraz musi walczyć z Konfederacją Brauna, która nabiera na sile, na szczęście głównie dzięki utracie poparcia przez Mentzena, który notabene tłucze się z Bosakiem o przywództwo. Ale biedny Jarosław od piątku Tak, niestety od ostatniego piątku, znaczy stety od ostatniego piątku ma potężne problemy wśród własnej organizacji. Okazało się, że na piątek na, na Nawrockiej, na Nowogrodzkiej zostało zainicjowane spotkanie, tak zwane spotkanie ratunkowe. Mieli się na nim pojawić wszyscy działacze PiSu po to, żeby porozmawiać, uspokoić nastroje i żeby, uwaga, wszystko było pięknie, żeby mogli walczyć nie między sobą, a po prostu z tymi wszystkimi dookoła. No i kiedy już wszyscy przybyli, oni nie przybyli, bo oni byli bardziej zajęci.
Pozdrawiamy wszystkich Państwa z doskonałego spotkania tutaj z Brzozowa. Rozmawiamy o Polsce, o ważnych sprawach dla Was.
No i właśnie, pan Morawiecki z Szydło, z, z, z Dworczykiem, z Obajtkiem i z innymi olali kwestię bycia na Nowogrodzkiej, olali kwestię rozmowy z kim, nie kimkolwiek, nie kim innym jak Jarosławem Kaczyńskim. A to wszystko dlatego, że mieli wcześniej, niby wcześniej, zainicjowane spotkanie na wschodniej części Polski. Oczywiście, gdyby nie fakt, że Mateusz Morawiecki, który był przez lata poniżany, wyzywany od miękiszonów, wyzywany od popychadeł, Pinokiów i tak dalej, i tak dalej. I ja nie mówię to tego o stronie, wiecie, tej demokratycznej stronie, ja mówię o stronie pisowskiej, że pisowcy na niego tak przez lata mówili. Mateusz przez lata obelg i poniżania zbudował wokół siebie kilkoro wiernych giermków, harcerzy tak zwanych. No i zaczynają wszyscy razem budować nowe przymierze. I teraz was zaskoczę. Jak nienawidzę PiSu, bo to są złodzieje, oszuści, to są degeneraci w wielu przypadkach, to są debile, tacy wiecie, tacy naprawdę nieodklejeni, a po prostu z krwi i kości debile, trzewiący informacje na temat tego, że ja to lubię, aby pies był na łańcuchu, bo mogę sobie spokojnie jeździć rowerem. No nic innego jak debilizm polityczny. Ale Mateusz Morawiecki, który zrywa się z łańcucha, dosłownie zrywa się z łańcucha, olewa Kaczyńskiego i robi swoje przymierze. I tak jak powiedziałem, zaskoczę was, jestem za tym, żeby Mateusz zbierał jak najwięcej ludzi, żeby budował własne przymierze, żeby pokazał Kaczyńskiemu, że ma jaja, że nie jest miękiszonem, tylko że jest twardym politykiem. Dzięki temu może PiS się rozpadnie, cholera, może dojdzie do potężnych podziałów, może coś w końcu się tam wywróci. Pamiętajcie, że do wyborów mamy jeszcze dwa lata. PiS niestety jest taką partią, która w czasach kryzysu potrafi się zjednoczyć, dlatego tym bardziej trzeba wspierać Mateusza, żeby wyciągał nowych posłów, żeby wyciągał nowych ludzi, żeby rozwalał ten monolit, ten beton pisowski i szedł silną ręką razem z Karolem Nawrockim przeciwko PiSowi.
Co więcej, Mateusz nie tylko piątkową nieobecnością w, na spotkaniu w, na Nowogrodzkiej pokazał, że ma cojones. Mateusz, uwaga, zorganizował drugą Wigilię. Tak, wszyscy pisowcy idą na osiemnastą, w porywach na dziewiętnastą, na Wigilię z Jarosławem Kaczyńskim, a później w tym samym dniu, w tym samym miejscu, prawie w tym samym, bo myślałem, że Mateusz to wszystkich na działkę zaprosi, ale wiecie, działkowiec Mateusz, trochę zimno, może gdzieś będzie w jakimś przybytku, na przykład pałacyku Obajtka, ale w każdym bądź razie tego samego dnia na godzinę dwudziestą Mateusz zaprasza swoich przyjaciół z PiSu do tego, żeby razem świętowali Wigilię. Coś mi się wydaje, że to będzie typowe pisowskie świętowanie Wigilii, czyli napieprzanie jednych na drugich, bo PiS przez lata... Cholera, znów te okulary. Bo PiS przez lata doprowadził do tego, że przy stole wigilijnym rodziny się tukły, rodziny kłóciły się, rodziny się dzieliły. A więc dzisiaj przy stole wigilijnym Jarosława i Mateusza z PiSu wziętych, że tradycja polska zostanie dochowana i będą się tak pięknie tłukli, że aż miło będzie patrzeć. A teraz przechodzimy do trzeciego tematu, który mnie osobiście ni huhu nie zaskoczył. Czarzasty, Lewica, Kwaśniewski, wszyscy razem na Włodka głosujemy. I na koniec jakby tak nowe, ale stare władze w lewicy. No bo ja przez miesiące liczyłem na to, że Włodzimierz Czarzasty odda władzę, że przyjdzie, nie wiem, Gawkowski, może Kotula, może ktoś inny by zrobił kampanię i wygrał władzę w lewicy, bo jakby nie było, lewica jest potrzebna w Polsce i ja zawsze to mówiłem, mówię i mówił będę, że partie lewicowe są w Polsce potrzebne. Nie komunistyczne, a lewicowe, bo dzisiaj z komuną to więcej ma PiS wspólnego niż nowa lewica. Natomiast niestety Czarzasty kojarzy się z komuną. Czarzasty nie jest w stanie wyrwać lewicy, nowej lewicy z jarzma komunistycznego wizerunku. I gdyby dzisiaj Włodzimierz Czarzasty ustąpił i dał szansę Gawkowskiemu, Kotuli i komuś innemu na to, żeby prowadzić lewicę, to lewica miałaby wielką szansę, żeby tak naprawdę się... Dobra, przepraszam, mały e, wypadek, musiałem, musiałem lecieć do mojej żony, bo e, taksówka przyjechała i musieliśmy jechać dalej. Teraz już jesteśmy na lotnisku, a więc dokończę wam mój monolog związany z lewicą. Gdyby Czarzasty odpuścił władzę, by sobie marszałkował. Gawkowski by sobie szefował lewicy. Młodzi ludzie zaczęliby iść do lewicy, troszeczkę omijając Zandberga i powiem uczciwie prawicę, bo lewica z prawicą ma trochę wspólnego, szczególnie ta skrajna część, więc byłoby to dosyć sensowne, ale niestety Czarzasty nie odpuścił, musi być w lewicy i dzięki temu skrajna prawica dzisiaj może dosyć mocno napieprzać, że to są komuniści, no bo jakby nie było, Czarzasty był w P Z P R-ze i ja nie mówię, że wiecie, że to jest Piotrowicz z PiSu czy coś w tym stylu, natomiast był w tym P Z P R-ze i każdy może w niego nawalać, a tym samym może mówić, że lewica to komuniści. Gdyby nie było Czarzastego we władzach, byłoby inaczej. Lewica odbudowuje się i, i to szczerze mówiąc fajnie, że się odbudowuje, bo tak jak powiedziałem, lewica jest potrzebna. Natomiast lewica nigdy nie wróci do poziomów typu piętnaście procent. Nawet jak się połączą z Razem z Zandbergiem, to nie osiągną piętnastu procent z tego względu, że ludzie będą na nich napieprzać i przyszywać im łatkę P Z P R-owskich komuchów. A Polsce nie wolno być komuchem, bo wtedy się nie wygrywa wyborów. No dobra, może się wygrywa, ale nie zmienia się Polski. Więc gdyby Czarzasty odpuścił, byłoby całkowicie inaczej na lewicy. Mimo wszystko, nawet muszę powiedzieć, mega mi się podobało wystąpienie Aleksandra Kwaśniewskiego, bo Kwaśniewski jak zwykle potrafi w politykę i w internety grać. A więc mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Nie zapomnijcie polajkować, subskrybować i komentować.